Już wielokrotnie pytano mnie naprawdę w różnych tam rozmowach, wywiadach, czy sam się nad tym zastanawiałem, skąd narodził się ten kierunek bycia sportowcem czy pasji do sportu. Trudno mi jest powiedzieć. <laughs> To, co mi wewnętrznie moja głowa podrzuca, no to jest kwestia tego, że w moim domu ogólnie bardzo dużo sportu się oglądało. Jak byłem dzieckiem, to, to cały czas te programy telewizyjne były włączone. Myślę sobie też, że jak byłem u babci, to, to moi starsi kuzyni cały czas mieli wszystkie te gazety sportowe typu Bravo, Euro i tak dalej, gdzie widziałem wszystkich tych lekkoatletów. I to, co jest dla mnie chyba najważniejsze, takie, taki, taki punkt w, w moim życiu, to pamiętam, u mojej babci oglądałem takich sportowców, legendy lekkoatletyczne, no i tam zobaczyłem tych wszystkich czarnoskórych mężczyzn, którzy osiągali najlepsze rekordy światowe. No i chyba to tak mocno gdzieś tam mnie ukierunkowało na, na sport, na lekkoatletykę. No i przede wszystkim od tego zacząłem, tak? Jakby wiele dyscyplin w życiu uprawiałem, jako dziecko chyba najwięcej, ale myślę sobie, że no, sam styl wychowania mnie w tym takim sportowym świecie spowodował potem tą pasję do sportu.